Zadaje pytanie Demokracja Bezpośrednia.
Dzień dobry, Michał Broniewicz, Demokracja Bezpośrednia.
Wielką sympatię darzę, da, wielką sympatią darzę tą
Jed...
Może nie
partię.
Bardzo dziękuję panu.
wszyscy widzowie orientują się, to jest ugrupowanie, które wyłoniło się z ruchu AntyAkta.
Bardzo dziękuję też panu za przedstawienie nas. Jednym z postulatów e, ruchu Palikota jest likwidacja Senatu. Nie wiem, kto układał państwu program, no ale znając obecną konstytucję, nie da się zlikwidować Senatu, bo trzeba naiwnie założyć, że dwie trzecie senatorów podejmie decyzję o likwidacji Senatu, czyli uznają, że są niepotrzebni, pozbędą się dobrowolnie swoich świadczeń, pensji. Dlatego prosiłbym pana o odniesienie się do propozycji demokracji bezpośredniej. My chcemy zmienić reprezentację Senatu, dlatego chcemy przekształcić Senat w Izbę Samorządową. Nie wymaga to zmiany konstytucji, jedynie kodeksu wyborczego, gdzie można odrzucić weto Senatu potencjalne. Wtedy by przy założeniu, że się nie da zlikwidować Senatu, przynajmniej zmieniono by reprezentację w Senacie.
Przeglądam propozycję demokracji bezpośredniej. Uważam, że warto rozmawiać o znacznej części z nich. My chcemy zaproponować w przyszłym roku debatę, dyskusję o zmianach w Konstytucji. Między innymi to, o czym pan powiedział, likwidacja Senatu, Izby Wyższej, czy obniżenie liczby posłów do trzystu. W mojej opinii trzystu posłów w polskim Sejmie wystarczy w zupełności.
My nie proponujemy likwidacji Senatu, tylko przekształcenie go w Izbę Samorządową, bo się nie da zlikwidować Senatu.
Ja jestem zdania, że Senat jest niepotrzebny w tej chwili.
Tu postawmy kropkę, bo jeszcze...
Wolałbym wzmocnić z kolei rolę prezydenta.